Ja mogę powiedzieć, że rok dwa tysiące piętnasty był chyba jednym z najlepszych w historii. Mieliśmy trzydzieści jeden medali na imprezach mistrzowskich. Natomiast na ten, na ten będziemy patrzyli przez pryzmat Rio. Ja powiem tak, wyjeżdżałem do Londynu w bardzo złym humorze. Nie mieliśmy realnych szans medalowych, wróciliśmy z jednym miejscem punktowanym, punktowanych. Natomiast no, prawda jest taka, że tym razem mamy najliczniejszą w historii ekipę, siedemnaście plus jeden. Jeden dlatego, że zabierzamy rezerwowego sprintera. Ja myślę, że będziemy mieli e, szansę na pięć sześć miejsc punktowanych, no a to by się e, miało i powinno zamienić na medal.
No oczywiście na pewno byśmy chcieli, żeby Polak stanął na najwyższym podium z medalem olimpijskim. Na pewno wśród pań Kasia Niewiadoma ma równe szanse z panami, z Rafałem i z, i z Michałem, a nawet może większe. Jest niezwykle utalentowaną w tej chwili jedną z najlepszych zawodniczek na świecie. A więc no, te apetyty na medale olimpijskie w kolarstwie oczywiście mamy.